Siemanko, z tej strony Driftingowy Nerd. Siedzę na czarnej kanapie, ale to nie znaczy, że będziemy robili fejkowy casting. Jestem w Nasierowie i dzisiaj goszczę u Pawła Borkowskiego w Nasierowie. To jest jego miejsce, w którym trenuję, a teraz jest właśnie on. Cześć, Pawełku. Siemanko. A, twoja kanapa.
Siema. Witam wszystkich.
Mówiłem, że mamy czarnoskórzaną kanapę, ale to nie znaczy, że będziemy robili fejkowy casting. <laughs>
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Piękne miejsce na ziemi sobie znalazłeś. Jest tu naprawdę w zasadzie wszystko, czego driftingowy, czy driftingowy nerd, czy drifter, czy po prostu ktoś, kto kocha drifting, wszystko, czego potrzebuje, ma tu na miejscu.
Dokładnie, można tak powiedzieć, że no, miejsce jest fenomenalne. Widoki, jakie tutaj są o niektórych porach, no coś pięknego, naprawdę. No nie tylko driftem jest tu, jest możliwość się zachwycać, ale też innymi jakby rzeczami.
Mhm.
Tymi.
Dużo czasu tu spędzasz? Ty w ogóle mieszkasz tu?
Niektórzy pewnie myślą, że ja tu mieszkam, bo jestem tutaj większość swojego czasu, bo tutaj właśnie naprawiamy samochody, testujemy, trenujemy. Także naprawdę dużo czasu tutaj spędzam, aczkolwiek nie, mieszkam w Ciechanowie, czyli tam kilka kilometrów, około 10 kilometrów stąd. Aczkolwiek no, w przyszłości, kto wie, może uda mi się tutaj już na stałe
Zamieszkać.
zamieszkać dokładnie.
Całe miejsce pokażemy wam w najbliższym bokiem, które jest we wtorek, także śledźcie, bo naprawdę <laughs> tutaj jest bardzo dużo ciekawych rzeczy i bardzo dużo fajnych samochodów. No właśnie, Paweł, powiedz, czy ten plac, który tutaj jakby się znajduje, na którym teraz sobie siedzimy, to jest taki twoje typowe miejsce do treningów także właśnie autem zawodniczym, czy tu tylko swoimi treningówkami jeździsz?
To znaczy właśnie z moim autem zawodniczym tutaj jest tak, że no nie wykorzystam jego nawet w 95% moim zdaniem, no to jest bardziej na zasadzie, czy wszystko działa przed zawodami, zawsze tutaj po jakichś tam ustawieniach nowych sprawdzamy, czy jest wszystko ok, czy wszystko nie współpracuje i tak dalej. Ale jeśli chodzi o trening, no to staram się szukać jakichś większych obiektów, żeby wykorzystać właśnie cały potencjał tego auta i móc trenować zupełnie coś innego, czyli to, co doświadczałem na zawodach. A tutaj bardziej tak już na tym poziomie to już jest bardziej jazda taka hobbystyczna, czyli jakimiś właśnie autami do 200 koni i jakby z kolegami się spotykamy i się bawimy wszyscy razem.
Ja przed chwilą sam miałem okazję troszeczkę spróbować swoich sił w treningówce Pawła. Było naprawdę ciężko.
Bardzo dobrze ci szło, naprawdę.
Naprawdę?
Jak na początki, no to już widzę, że czujesz balans, czujesz masę tego auta i no też nie oszukujmy się, to auto jest dosyć ciężkie, bo nie ma wspomagania i moc czasami potrafi się w trakcie jazdy urwać, więc i tak ci bardzo dobrze szło.
To w takim razie bardzo dziękuję. Jestem mocno, naprawdę mocno podbudowany.
No musisz to sobie teraz budować Nissana i próbować, wiesz, sił wyżej.
No, Może kiedyś się uda. No właśnie, mówiąc o samochodzie, mówiąc o Nissanie, to jest samochód, który w tym roku zobaczyliśmy po raz pierwszy w Poznaniu. W zasadzie w połowie treningów dopiero przyjechał, w połowie piątkowych treningów, ale mimo wszystko udało ci się dobrze w niego wjeździć, tak, że no po tej trzeciej rundzie w Płocku, po trzeciej rundzie Drift Masters Grand Prix w Płocku byłeś na pozycji lidera.
Tak, zgadza się. No, auto jest naprawdę fenomenalne, jestem niesamowicie zadowolony z niego. No wiadomo, jak to pierwsze auto, no trzeba kilka rzeczy, w kilka rzeczy się wjechać, kilka rzeczy w ustawieniu porobić pod siebie bardziej, no bo auto jest nierówne innemu samochodowi, także jakby takie rzeczy wiadomo. Ale tak to jestem no, przeszczęśliwy z tego samochodu, także no, jest fenomenalne.
Mhm. Jakie są różnice pomiędzy tym samochodem a S13, którą jeździłeś no, przez poprzednie 3 lata swojej kariery?
Z takich różnic, które już zdążyłem zauważyć, to wydaje mi się na pewno, że w S13 było po prostu bardziej agresywne. 14 jest taka bardziej ospała, ale da się z niej tą agresję wybudzić, tylko trzeba zrobić to samemu. 13 tak bardziej sama atakowała, była bardziej taka napastliwa, a w 14 trzeba trochę samemu podziałać, pomóc jej i też potrafi świetnie atakować.
Mhm. Czy zgodzisz się z opinią, która panuje wśród wielu drifterów, że Nissan S14 to najlepszy samochód do driftu, bo po prostu najłatwiej się nim driftuje?
Ogólnie wydaje mi się, że są to mimo wszystko porównywalne samochody i ogólnie 200 SX to są najlepsze samochody do driftu, także wydaje mi się, że no stąd może być taka opinia i myślę, że można ją śmiało potwierdzić.
Okej. Powiedz proszę, jaki jest setup w tym samochodzie? Wiemy, że jest silnik 2JZ, czyli dokładnie taki sam jak był w twojej S13, którą jeździłeś w zeszłym sezonie, ale jakby dokładnie co w tym 2JZ jest, jaka moc, jaki moment obrotowy.
Ogólnie jeśli chodzi o setup względem mojej poprzedniej trzynastki jest bardzo dużo różnic. Jeśli chodzi o silnik, to tak, jest tutaj 2JZ, natomiast jest on zbudowany na zupełnie innych podzespołach, ale podzespoły właśnie jakby tutaj mniejsze znaczenia powodują. Tutaj największe znaczenia, jeśli chodzi o jazdę, no to jest odciążony silnik różnymi urządzeniami typu wspomaganie, jest elektryczne i tak dalej. No jest wiele takich tematów, gdzie ten silnik jest po prostu strasznie taki żwawy i reakcja na gaz tego samochodu przy tej samej mocy co tego poprzedniego jest zupełnie inna. Także na tą chwilę jest mapa lekka, czyli tam około 600-650 koni. Potencjał jest gdzieś na 900 koni z nitrem, także na razie jesteśmy na tej mapie mniejszej. Wydaje mi się, że na tę chwilę nie ma potrzeby robić większej mocy, bo Wolę właśnie na razie na spokojnie się wjechać w to auto, dotrzeć z nim i dopiero myśleć o jakichś tam większych mocach.
Okej. Powiedz proszę, czy gdzieś tam na początku sezonu, jak to auto powstawało, jak już wiedziałeś, że będziesz jeździł w Drift Masters Grand Prix nowym samochodem, czy gdzieś z tyłu głowy nie było takiej myśli, żeby jednak zabierać też na zawody, chociażby na te pierwsze rundy, tą trzynastkę, w którą jesteś już wjeżdżony, no tak, aby właśnie no, gdzieś nie tracić tej sportowej rywalizacji, nie tracić punktów poprzez no, choroby wieku dziecięcego w aucie.
Tak, no, były takie plany, aczkolwiek jeśli chodzi o tą moją S13, którą startowałem jako głównym autem w poprzednim sezonie, no to auto zostało zniszczone i zdecydowaliśmy się na budowę nowego auta, nie naprawianie z tego starego, także została mi tylko ta treningowa. No, treningowa, myślę, że na ten poziom już jeśli chodzi o zawodników i ligę, no to wydaje mi się, żeby trochę miała mało tej mocy, bo tam jest 400 koni, jest to silnik 2jz, który uruchamia swoją moc dopiero gdzieś przy 4,5 tysiącach, także no to jest taki właśnie już typowo treningowy samochód. A druga kwestia, no to kwestia logistyczna, jakby jeszcze w tym sezonie skoncentrowaliśmy się trochę na innych kwestiach niż właśnie przebudowa jakby naszego transportu, żeby właśnie móc zabrać dwa samochody. Także myślę, że to jest kolejna kwestia, która na to miała wpływ.
Mhm. Powiedz proszę, za nami 5 rund Drift Masters Grand Prix, w których startowałeś wszystkich, tak jak mówiliśmy, po Płocku byłeś na pozycji lidera, ale która runda jak dotąd była dla ciebie najtrudniejsza, a może którą po prostu najlepiej wspominasz?
Najlepiej wspominam ostatnią rundę <clears throat> na torze w Rydze Bikrniki. No jest to moja ulubiona trasa, jest to moje ulubione miejsce, jeśli chodzi o drift. Kibice są tam niesamowici, klimat, który tam panuje, no po prostu każdemu polecam tam być, jeśli ktoś jest fanem driftu, to już tym bardziej, bo naprawdę jest to niesamowite przeżycie. Nie udało się tam zająć jakiegoś bardzo wysokiego miejsca, ale mimo wszystko jest to dla mnie najlepsza runda w tym sezonie, ulubiona, że tak powiem.
No i w zeszłym roku wygrywałeś też tam.
Tak. I właśnie z tego poprzedniego roku został ten sentyment, że udało się fajnie tam namieszać.
Podsumowując cały sezon, a w zasadzie te 5 rund, które są za nami, byłeś przez moment na pozycji lidera po trzeciej rundzie w Płocku, później gdzieś tam przez jakiś błąd w Toruniu z tej pozycji spadłeś, w Rydze też nie udało się jakiegoś super sportowego wyniku osiągnąć. Powiedz, czy to nie rodzi takiego trochę, trochę niesmaku i złości sportowej, no, która w Hockenheimie zaskutkuje tym, że odpalisz jakiś tryb mordercy i nagle będziesz tutaj wszystkich łoił jeden po drugim.
No jeśli chodzi o mój tryb mordercy, to myślę, że w tym sezonie raz go wykorzystałem właśnie w Płocku podczas przejazdu z Jamesem Deanem. Myślę, że na pewno będzie 110% na Hockenheimie i myślę, że będę właśnie bardziej agresywnie tam pozwalał sobie na agresywniejsze ataki i na większe ryzyko, także myślę, że może być fajnie. A jeśli chodzi o pozycję w generalce, no różnice są na tyle spore, że musiałbym życzyć Adasiowi źle, a bardzo go lubię i mu źle nie życzę. Chociaż no tutaj wygra na pewno lepszy, wygra, że tak powiem, no sport zweryfikuje po prostu tą sytuację i no wiadomo, no zobaczymy co z tego wyjdzie. Myślę, że no trzeba się utrzymać przede wszystkim na tej pozycji, co się jest teraz, a czy się uda wyżej, to się okaże.
Mhm. Właśnie na rundę w Hockenheimie, czyli na ten finał, czego ci życzyć?
Bezawaryjności, no i spokoju w głowie, żeby właśnie nie spalić się, że tak powiem, po prostu za mocno i takiej stabilnej, agresywnej właśnie pod ten finał, ale stabilnej jazdy.
Mhm. Prowadzisz już rozmowy ze swoim teamem, ze swoimi sponsorami na temat sezonu 2018?
Właśnie jeszcze nie zaczęliśmy rozmawiać o kolejnym sezonie, jeszcze żyjemy tym, aczkolwiek właśnie pewnie niedługo taka rozmowa nastąpi, no i mam nadzieję, że zaraziłem ich driftem na tyle, że będą chcieli zostać ze mną na kolejny sezon. Byłbym przeszczęśliwy i tak już jestem bardzo wdzięczny, bo był to dla mnie przecudowny sezon dzięki temu, że mam właśnie nowy samochód, jestem w świetnej dyspozycji, właśnie w takim komforcie właśnie, że jednak wspierają mnie i są ze mną, nawet już chodzi o tak, o to sam fakt. Także będę trzymał kciuki za to, żeby to zostało i w kolejnym sezonie będziemy walczyć dalej.
No a my ci w takim razie z całego serca tego życzymy, żeby wszystko się poukładało na nowy sezon i abyśmy mogli cię oglądać no, w całej serii Drift Masters Grand Prix. No i tak samo w dobrej, a może nawet jeszcze lepszej dyspozycji niż w tym roku.
No zobaczymy, zobaczymy. Czas pokaże. No będziemy się przygotowywać, trenować cały czas, nie będziemy tego po prostu, że tak powiem, tracić dokładnie.
Tracić, tak? To w takim razie my idziemy zwiedzać przepiękne Nasierowo. Oglądajcie we wtorek odcinek bokiem. Pokażemy wam, co tu jest, a naprawdę jest bardzo dużo ciekawych rzeczy. Nie tylko ta czternastka, ale...
Zaraz się przejedziemy 14 po okolicy, pokażę ci parę fajnych miejsc.
O, słyszeliście? No to w takim razie warto oglądać wtorkowe bokiem. Tymczasem za dzisiejszą czwartkową rozmowę z Pawłem Borkowskim bardzo dziękuję Pawłowi Borkowskiemu.
Dzięki wielkie. Dzięki wielkie.
No i co, mówił dla was driftingowy nerd i Paweł Borkowski.
Dzięki, trzymajcie się.
Piąteczka.